Ferdinánd Leó Miklósi, węgierski dziennikarz i absolwent szkoły handlowej. Już jako dwudziestolatek staje się orędownikiem polskich spraw i interesów. W trakcie pierwszej wojny światowej walczy w Legionach Polskich, a także werbuje ochotników i pozyskuje broń dla Polaków. W okresie międzywojennym wspiera polsko-węgierskie kontakty handlowe i kulturalne oraz inicjuje różnorodne przedsięwzięcia, między innymi budowę pomnika Józefa Bema w Budapeszcie. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku przewodzi Związkowi Legionistów Polskich w Budapeszcie, przemianowanemu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku na Koło Legionistów Węgrów. Po wybuchu drugiej wojny światowej, gdy wielu polskich obywateli opuszcza kraj i udaje się na Węgry, Miklósi pomaga w przyjmowaniu uchodźców. Wspiera ewakuację internowanych żołnierzy do Francji, odwiedza obozy uchodźcze, przekazuje odzież, dokumenty oraz tajne instrukcje. W artykułach publikowanych w zagranicznej prasie informuje o sytuacji uchodźców. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zostaje aresztowany przez Gestapo i pod zarzutem nielegalnej pomocy udzielanej Polakom skazany na karę śmierci. Unika jej dzięki interwencji węgierskiego rządu. Po wojnie pracuje jako korespondent katowickiego Dziennika Zachodniego. Prześladowany przez węgierskich komunistów, umiera w ubóstwie czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w Budapeszcie.